Hej, witam Was serdecznie. Po ostatnim filmie e, zakupowym, czyli haulu, czyli moich nowościach kosmetycznych, pielęgnacyjnych, przychodzę do Was z moim pierwszym projektem denko. Czyli będę mówić Wam takie króciutkie recenzje, będę starała się mówić jak najbardziej zwięźle i na temat. E, ocenicie zresztą, jak to wyszło. E, o produktach, które już zużyłam, których używałam no dosyć długo, zależnie od tego, na jak długo starczyły, ale na pewno był to ponad miesiąc, jeżeli chodzi o... Tak, na pewno każdy produkt testowany był przeze mnie ponad miesiąc, także dzisiaj koniecznie weźcie sobie herbatę, kawę, usiądźcie, odprężcie się i oglądajcie i zostańcie ze mną. Zaczniemy więc od pielęgnacji twarzy. Pierwsza seria, którą chciałabym Wam pokazać, którą zużyłam, są to, jest to seria oczyszczająca z ziai liście manuka. Jest to seria, która naprawdę jest rewelacyjna, którą polubiłam bardzo, którą używam do tej pory. Zapas y, mam tych produktów, używam je, ich też teraz do pielęgnacji, trochę łączę z innymi. Zresztą y, pojawi się wpis już niedługo na blogu i zobaczycie. Ale do rzeczy. Pierwszym y, produktem, który Wam pokażę, jest pasta do głębokiego oczyszczania twarzy, właśnie z tej serii Ziai Liście Manuka. Mm. To jest taka pasta, która ma w sobie takie malutkie mikrogranulki, którymi bardzo fajnie oczyszczamy twarz. Jednocześnie mamy peeling. Jest naprawdę świetna, świetnie się sprawdza, świetnie zmywa resztki makijażu, radzi sobie bardzo, bardzo dobrze. Skóra jest wtedy bardzo fajnie oczyszczona, ale nie ściągnięta, więc na wielki plus i jak najbardziej ten produkt mogę Wam polecić. Jeżeli chodzi o kolejny produkt, jest to żel myjący do twarzy, również z tej zielonej serii Liście Manuka. Również sobie bardzo fajnie radził i ja używałam właśnie tych dwóch produktów, pasty i żelu, mm, łączyłam je, czyli podczas mojej wieczornej pielęgnacji używałam i tej pasty, i tego żelu, więc skóra była naprawdę świetnie oczyszczona. Ym, nie miałam bardzo dużych problemów z cerą właśnie dzięki tej serii. Moja skóra się poprawiła, więc jak najbardziej na wielki plus. I uzupełniałam to wszystko kremem mikrozłuszczającym z kwasem migdałowym na noc, również z tej samej serii, który radził sobie bardzo fajnie. Moja skóra była mm, po, tych, po tej całej serii bardzo fajnie oczyszczona, nie była ściągnięta i ten krem naprawdę nie robił nic złego skórze. Skóra y, ani nie schodziła, bo czasami się tak zdarza, jeżeli stosujemy kremy z kwasami. Była naprawdę fajnie wypielęgnowana, była y, pozbawiona takich jakby mm, niedoskonałości, takich, które są niefajne. W ciągu nocy to bardzo wszystko łagodniało i było naprawdę rewelacyjne. Jeszcze a propos wszystkiego, to Zapach był też bardzo przyjemny, bardzo lubię ten zapach. Kolejne rzeczy, które były do pielęgnacji, to ten krem z La Roche-Posay Effaclar Duo. Ten krem jest rewelacją i polecam go wszystkim, którzy borykają się z najróżniejszymi niedoskonałościami skóry. Czy to jakieś grudki, czy zaskórniki, ten krem sprawdza się świetnie. On nie zapycha, bardzo fajnie się sprawdza i najczęściej ja stosowałam go po prostu punktowo na jakąś niedoskonałość i świetnie sobie radził. Wszystkie jakieś takie, jeżeli wyskakują Wam um, niedoskonałości, które są takimi podskórnymi grudkami, które są nieprzyjemne i bolą, najzwyczajniej w świecie bolą, to wystarczy posmarować sobie na noc i kiedy budzicie się kolejnego dnia, to skóra jest naprawdę świetnie ukojona, um, ten wyprysk jest tak jakby wchłonięty, wsysany i ten krem naprawdę działa świetnie. Starczył na długo, bo ja go używałam około czterech, pięciu miesięcy, także rewelacja, naprawdę byłam bardzo z niego zadowolona. Wydatek jest troszeczkę większy, ale efekty są naprawdę świetne. Tonik e, z firmy La Roche-Posay, z tej samej serii co krem, czyli Effaclar. E, bardzo fajny, ale również bardzo, bardzo mocny. On mi troszeczkę wysuszał, wysuszał skórę, więc skończyłam go i teraz przerzuciłam się na toniki, które e, są bardziej nawilżające i po prostu oczyszczające. Kolejnym produktem, który mogę Wam pokazać, był tonik matujący z Nivea do cery mieszanej. E, najzwyklejszy tonik, nie robił nic specjalnego, po prostu oczyszczał. E, miał bardzo, bardzo fajny zapach. E, I chyba nie będę nic mówić o nim więcej, bo po prostu no nie robi, nie był rewelacyjny. E, kolejne płyny micelarne to był ten z, z Biedronki, z firmy Be Beauty. Matujący płyn micelarny i jego pojemność czterysta mililitrów starczyła naprawdę na cztery miesiące, więc był bardzo wydajny. Fajnie się go używało, ale jeżeli chodzi o, o mój makijaż, który robiłam i próbowałam nim zmyć, to nie radził sobie tak naprawdę z, z tuszami. I to nie były tusze wodoodporne, tylko to były najzwyklejsze jakieś tusze. No, bardzo ciężko mu szło i żeby mu pomóc, musiałam dokupić sobie yy, specjalny płyn do zmywania makijażu oczu, taki dwufazowy, aby mógł sobie poradzić. Więc ogólnie było ok. Jeżeli chodzi o, o tę pojemność za, za cenę około ośmiu siedmiu złotych, to było naprawdę w porządku, więc jeżeli chodzi o, o taki produkt zwykły do oczyszczania, to jak najbardziej ok. Kolejny płyn micelarny z Bourjois i to była woda micelarna do demakijażu twarzy i oczu. I właśnie podobnie jak ten produkt z Biedronki, tylko że z Bourjois ten produkt był droższy, yy, około trzynastu złotych czy czternastu, jakoś tak. Mniejsza pojemność, bo dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
Nie rozumiem zachwytu, który, który jest na temat tego produktu. Myślałam, że naprawdę będzie świetny, no ale tak jak podobnie jak ten z Biedronki, nie radził sobie po prostu ze zmyciem makijażu oczu, a ten makijaż naprawdę nie był e, robiony produktami e, długotrwałymi czy, czy wodoodpornymi, więc trochę się zawiodłam. Kolejne produkty do, do demakijażu to y, płyn micelarny z Ziai Ulga. Tak samo jak te poprzednie, no był po prostu ok. Także nie wiem, nie będę o nim mówić więcej, bo nic ciekawego. Kolejny z Kolastyny. Ten również podobnie po prostu oczyszczał, dawał takie fajne, fajne uczucie na twarzy. Skóra była oczyszczona, ale no też nic poza tym. Nic nie zdziałał ciekawego na twarzy, nie, nie oczyszczał jakoś cudownie. Kolejne produkty to e, mleczko do demakijażu z, z Garniera, z, z, do skóry normalnej i mieszanej, z ekstraktem z winogron i ten, te mleczko radziło sobie bardzo fajnie, ym, zmywało bardzo fajnie makijaż, radziło sobie również z tuszami, z eyelinerami, więc fajnie oczyszczało, naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo się przyjemnie tego używało i zapach był bardzo przyjemny. E, mleczko do demakijażu oczu, e, do delikatnych e, okolic, usuwa makijaż wodoodporny. I to był też taki, to było też takie mleczko, którego ja mogłam używać nosząc y, soczewki, więc to było dla mnie bardzo ważne. Fajne, delikatne mleczko y, o fajnym składzie i pomimo, że jest to delikatne mleczko do wrażliwych okolic y, oczu, to naprawdę świetnie sobie radziło z makijażem, więc jak najbardziej było ok. I ostatni już produkt do, do oczyszczania twarzy to głęboko oczyszczająca pianka z Clean and Clear. Bardzo fajny produkt, bardzo fajnie się jej używało, e, więc polecam Wam ją serdecznie. Bardzo fajnie oczyszczała skórę i nie wysuszała, więc to też było dla mnie ważne. Tu jeżeli chodzi o produkty do, już do makijażu, do twarzy, są to produkty jeden z Rimmela, drugi z Astora. I tutaj y, B B Cream, który no średnio się sprawdził. Ani nie krył fajnie, no ogólnie po prostu nie byłam zadowolona, no ale to B B Cream, więc on nie ma takiego mocnego krycia, ma bardziej y, właściwości nawilżające, ale jest napisane, że jest to baza pod makijaż, czyli tak naprawdę powinnam nakładać na niego jeszcze jakieś inne produkty. Nawilża, minimalizuje pory, koryguje i kryje niedoskonałości, nie robił tego. E, wygładza, matuje, nadaje zdrowy blask i chroni skórę. On miał taką dosyć lepką konsystencję, czego ja no, nie lubię. To jest nieprzyjemne, że czujecie, dotykając swojej skóry, czujecie po prostu, że ten produkt jest na twarzy. To jest bardzo niefajne. Ja lubię takie ma- bardziej matowe efekty, nie lubię rozświetlania na swojej twarzy, no ale to wiadomo, to rzecz gustu. I drugi produkt, podkład Matitude High Definition.
I to był bardzo, bardzo, bardzo fajny produkt. Bardzo lubiłam go nakładać. Przyjemna konsystencja, fajna formuła, utrzymywał się naprawdę długo. On fajnie wygładzał skórę, yy, zakrywał dość dobrze niedoskonałości. Krycie było takie um, średnie, troszeczkę w kierunku takiego najprostszego, najzwyklejszego, ale ogólnie podkład bardzo fajny z S P F dwadzieścia, bardzo fajnie się sprawdził. Kolejne produkty to tusz do rzęs z, z, z Rimmela, Day to Night. On miał bardzo fajną, fajne rozwiązanie, bo miał dwie szczoteczki tak jakby. Znaczy jedną szczoteczkę, ale dwa rozwiązania, że tutaj po wyciągnięciu nakładało nam się tuszu, tak jak tu jest napisane, że z dnia na noc, czyli tu była ta wersja e, na dzień, a kiedy odkręcamy drugą część tego tuszu, to mamy, e, mia-, uzyskiwało się pogrubienie, także formuła była naprawdę fajna i ten tusz sprawdził się świetnie, bardzo lubiłam go używać. Byłam bardzo, bardzo zadowolona, więc polecam Wam go serdecznie. Jeżeli jesteśmy już przy okolicach oczu, to tutaj ten eyeliner z Inglota, którym robiłam Wam już recenzję na blogu, także nie będę się o nim jakoś szczególnie opowiadać. Powiem Wam tylko jeszcze, co było dla mnie najważniejsze, że ta gąbeczka, która tu była, była po prostu rewelacyjna. Sprawdzała się świetnie, można było nią wyrysować cieńszą kreskę, grubszą kreskę, to było świetne. A i trwałość też była rewelacyjna, także był super. Teraz dwa produkty do, do makijażu ust. Max Factor Max Effect Gloss Cube. E, to są, to jest jeden błyszczyk, a drugi to jest Vibo Lip Sensation i on miał, e, był z powiększają-, e, efekt powiększający usta. E, w podobnych dosyć kolorach, ja lubię takie kolory, najczęściej je używam i tak naprawdę w mojej kosmetyczce najczęściej znaj-, zna-, znaleźliście, znaleźlibyście, e, kolory takie bardziej cieliste, różowe, po prostu w takich czuję się najlepiej. E, produkty były ok, niczym szczególnym się jakoś nie wyróżniały, bardzo fajnie się sprawdziły, były naprawdę długo były ze mną, więc jak, jak najbardziej na plus. E, z Max Factora również, e, korektor pod oczy z fajną gąbeczką. Gąbeczka była bardzo fajna, bardzo pomagała, ułatwiała nam, e, nakładanie tego produktu, rozcieranie. Taki tutaj, wiecie, wyciskany. E, Jedna jego wada była taka, że on strasznie szybko mi się skończył. Ja nie nakładam korektorów pod oczy jakoś bardzo dużo i, i to też nie jest tak, że każdego dnia nakładam korektor, a ten skończył się naprawdę Ekspresowo. Efekt był bardzo fajny, bo ładnie zakrywał jakieś niedoskonałości pod oczami, cienie czy coś takiego, ale no skończył się mega szybko. Kolejny produkt to ym, puder prasowany z, z Bourjois. E, również bardzo fajny produkt, bardzo długo e, był ze mną. Fajnie się go stosowało i bardzo chętnie jeszcze do niego wrócę. To jest Healthy Balance, a ja lubię jeszcze tą serię Healthy Mix z podkładów. Zresztą recenzja tego podkładu również jest na, e, na blogu. I ostatni już produkt dzisiaj, który chciałabym Wam przedstawić, to jest perfuma. To jest perfuma z Mexa. Ja Wam podlinkuję pod filmem dokładnie, która to jest, z której serii. Zapach jest rewelacyjny. To już jest chyba trzeci mój flakonik. Pachnie obłędnie. Taki fajny, kobiecy, orzeźwiający zapach. Nie wiem, jak mam Wam określić jeszcze. On jest takim połączeniem jakby słodko, takich bardzo fajnych aromatów. No naprawdę, takie bardzo, bardzo kobiece, takie delikatne, nie, nie są to ciężkie perfumy. Myślę, że naprawdę wielu osobom by się spodobały i też długo, długo starczają, bo one były używane przeze mnie przez jakieś cztery miesiące lub pięć miesięcy, więc naprawdę są bardzo fajne i są też bardzo trwałe. Pryskając sobie szalik czy apaszkę, było czuć kolejnego dnia, zakładając ten szalik, także naprawdę sprawdzały się świetnie. Jest to jeden z moich ulubionych zapachów, to także mam już kolejne flakoniki w zapasie. I to chyba na tyle. Mam nadzieję, że takie mini recenzje tych wszystkich produktów będą przydatne. Dajcie mi znać, co w ogóle sądzicie o tych projektach denko, czy lubicie je oglądać, czy, czy chcecie je kolejne takie produkty. Piszcie również, co chciałybyście, żebym poprawiła lub nad czym jeszcze popracowała. To będzie dla mnie też fajna wskazówka. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, pa pa!